A tym razem mamy taką przejażdżkę tutaj z kolegą. Kilkuosobowym meleksem. Tak. To jest meleks? Nie, to jest klubkar. Aha, okej. <laughs> No, także tak wyglądają sprawy na ten moment. Bardziej luksusowo, jest świetnie. No i tym sposobem tak się przemieszczamy, wybieramy rośliny, tam widać, jak przygotowują juki roztraty na kolejny sezon, podcinanie. Trochę juk już jest zarezerwowanych, będzie jeszcze więcej. Sami zobaczycie, jak co roku dużo świetnych pozycji. Bardzo dużo świetnych pozycji. Za chwilę zobaczymy tutaj takie przygotowanie tych juk.